Cześć wszystkim, z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj w moim biurze, znaczy się, no może to nie jest moje biuro, bo może inaczej bym je udekorował, trochę mniej tego jakby ponurego, zamkowego klimatu i co to jest w ogóle? To wygląda, jak się wybiera na początku gry postać, którą chce się grać. E, a mianowicie w ogóle, co to właściwie jest? Jest to Amnezja, ale nie Mroczny Obłęd, tylko Amnezja My Little Pony. Amnesia, Escape, coś takiego, to się tak jakoś nazywa. Little Pony to się chyba nazywa dokładniej. Tak, ogólnie to jest custom story, które powstało, z tego co wiem, w dwa tysiące trzynastym roku, jak yy, właściwie Amnezja, Mroczny Obłęd praktycznie wiodła prym, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju custom stories, jakie wtedy nam oferowali twórcy, moderzy i jacyś tam, wiecie, fani gry. Ja swego czasu w dwa tysiące trzynastym roku z moimi kuzynami ogrywaliśmy całą masę custom stories, jakie tylko wychodziły. Praktycznie większość naszych wakacji spędziliśmy właśnie ogrywając te custom stories, drąc ryja, otrzymując opierdziel od y, ciotki, że drzemy ryja i no. Tak to właśnie wyglądało. I ogólnie dawno, dawno, dawno temu, to jest kolejna moja historia życiowa, yy, na tym kanale nagrywałem Custom Stories z moim kolegą Anolajem, ale ogólnie stwierdziłem, że będę nagrywał je solo, bo chcę poczuć jakby bardziej ten klimat, czuć się w to, jak faktycznie, wiecie, przechodzi się amnezję solo, nie? No. Nie wiem, czy to w ogóle nawet straszne będzie, czy nie. Zobaczymy. Dobra, pierwsze co tu mamy to latarnię. Latarnię biorę jako pierwszą, najważniejszą. Co my tutaj ciekawego mamy? Oliwa mamy, dziękuję bardzo. A tu nie ma oczywiście szuflady, okej. Co to w ogóle jest, tak szczerze mówiąc? Statek jakiś, ale... Co on prezentuje? Nie mam zielonego pojęcia. Mniejsza, dobra, wiadomość. Kiedyś byłem szlachetnym kapitanem na statku. Morze było moim domem i byłem wolny. Ale teraz jestem uwięziony, ponieważ yy, jakieś formy życia, yy, które znalazłem podczas mojej podróży. Przez, a, przez formy życia, które znalazłem podczas mojej podróży. Yy, przetransportowałem je do mojej krainy, mojego domu, mojego, mojego kraju. To był wielki błąd. Muszę to naprawić. Okej, dobra. Czyli my jakieś formy życia przeprowadziliśmy z jakiejś odległej, odległej krainy. Więc zobaczymy, co to dokładnie za formy życia. Znaczy, według tytułu, jeżeli faktycznie to chodzi o to, to będą to oczywiście nasze kochane kucyki.
Czy to są kości? Kości. O! Tornbone. Okej, to podejrzewam, że jest potrzebne do otwarcia drzwi. No oczywiście. Dobra, to idziemy przed siebie. Myślałem, że mi nie dadzą krzesła. O, tam jest światło. Niestety musimy iść w stronę światła. Ku przygodzie. Niech nas prowadzi magia kucyków. Co to jest? What the hell? Zaraz krzyknę, zaraz krzyknę. O, wyjście, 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 wyjście. Wyjście. Jej! Jej! <laughs> To w ogóle ciekawe, jak długie jest to Custom Stories. Myszki! Dużo myszków. Tam już nie wracamy. To jest chyba jakiś obiekt, którego nie ma w grze. To też zresztą. Wielkie, rozdeptane szczurki.
Halo?
Jezus! <laughs> Przestańcie! <laughs> Co to ma być? Tak się nie robi! Tu jest ciemność, idę w ciemność. Nie iść w stronę światła. Albo może pójdę w stronę światła, wiecie? <laughs> Światło! Widzę światło! Zniknęło światło. Okej, zamknięte, dobra. Co to było? Czemu? Czy to jest świnia? Aha! <laughs> Okej, dobra. No oczywiście, że zamknięte. Czemu by miało być otwarte? Przecież wszystko musi być pozamykane. Otwórzcie mi te drzwi! Teraz się nagle światło pojawiło znowu. Heh. Dobra. Idziemy w takim razie dalej przed siebie. A! <laughs> Nie rób się tak, nie! Ja was błagam. A wiecie co? Otworzę sobie szafę najpierw. Co to jest? <laughs> Co to za gra jest? What? Czemu to jest ogień? Okej. Rozumiem, że święta dopiero za pół roku. Nie wolno takich słów mówić. To były w sumie... A! Co to jest? Uuu. Proszę mnie nie straszyć. Dobra, to był kucyk, to był kucyk, ewidentnie kucyk. Dumki.
Przestańcie, zaraz psychy stracę. O, już, już psycha mi się naprawia. Już, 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 spokojnie, spokojnie. Wypij sobie herbatkę, meliskę. Piklok. To jest piklok? To był sztylet, mogę zasztyletować jakiegoś kucyka. Zaraz tu załatwimy sprawę z kucykami. Kucyki, zaraz skończy się przyjaźń, to magia. Zaraz my to załatwimy. Że tak, że rozumiem, że to jest... Naprawdę. Nie, potwór! Tylko normalny potwór, a nie kucyk. Myślałem, że kucyki będą mnie ganiały. Nie właź tu. Kto to zaprojektował? A! Jak dają, to zbieramy. Nie rób tak! Ja chcę zbierać wszystkie! Złapię wszystkie, złapię wszystkie. Biorę, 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 moje, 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 moje. Klucz! Czekaj, biorę to najpierw. Czuję się jak w jakiejś pile czy czymś, nie? Co to za dźwięki są chore? Podnoszę, wszystko zbieram, wszystko moje. Moje! W ogóle po co mi one, jak się tu nic nie pali? Ale biorę, mogą się przydać kiedyś. Wszystko przyda się, wszystkie przyda się. No! Nie właź tu. Eee, wiadomość od Spider-Manusa, ktokolwiek to jest. Moje imię to Manus. Sp Spider... Spidermanus, okej. Okay. To są moje ostatnie słowa. Hold on them, trzymaj się ich, w sensie, no, słuchaj ich. Yy, od kiedy kucyki zostały przywiezione do naszego kraju, nic nie było już takie samo. Yy, osoba odpowiedzialna za to została ukarana. Ale jakieś głupki yy, yy, odnalazły to miejsce. Co? Took place. A, w, w, zjawiły się i wynalazły kult kucyków. Kult kucyków. To jest po prostu mistrzostwo świata. Wiem, Skahim Shirt jest odpowiedzialny za Cedrum Wanderer. War, nie, Wardener, okej. Okay. Trenowali te zwierzęta. Trenowali, jak zabijać ludzi. Eee, a przynajmniej Hollow Zero Jugum, cokolwiek to jest. Był, od, y, był w stanie kontrolować moc, która była ponad kucyki. Muszę go odnaleźć, ale nie mogę stąd uciec. Bo stoisz na suficie, logiczne. To jest serio potwór? Są nawet dwa. Trzy! Pikachu, ratuj mnie! Pikachu, ratuj mnie!
Ja mam klucz, dobra, nieważne. Czemu to nie tu się używa? Nie wchodzić tu. Jestem sam sobie właścicielem swojego losu. O nie! Pikachu! O nie, one tu wchodzą. Czekajcie. Który to klucz? Nie ten. A ten? Nie ten. Ten? Nawet nie wiem, czy one po kolei się układają. To jest ten problem. Ten nie. A ten? O, ten klucz, dobra. Mamy to. Kucyki. Co to było? Kucyki, ratujcie mnie. Co to? Eee... O, oliwa, superancko. O, w razie gdyby mnie pobiły. Co to za creepy muzyka jest? Jak ja mam wiedzieć, co jest na górze? Klucz. To jest chyba klucz. Nie, to dłuta. Nie właźcie tu. Nie właźcie tu! Nie róbcie mi tak. Proszę tu nie włazić. Co za chora gra. Tam na górze raczej nic nie będzie, chociaż chyba krzesło mamy. Co tu jest? Są jakieś zwierzęta, nie mogę tego wyciągnąć nawet. Ręka pomocna! One rozwalają drzwi. Chyba muszę wziąć... O! O nie! Coś się zrobiło.
Co to jesteś? Okej. Dobra, tu jeszcze nie weszły. Rody, ro, Rody, Rody Key. Bam, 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 bam. Okej. A! <laughs> Czemu potwór? <laughs> O, o, dobra, dobra, dobra. O, spokój. Drzwi mi zjadło, co tam się dzieje? O, dobra, jest wszystko git. Nie. Co to jest? Nie! A, potwory! Potwory, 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 potwory! A, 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 a! Nie bić mnie! Nie bić mnie! Do kucyków, do kucyków! Kim ty jesteś? Czy to jest koniec gry?
Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Holly L P. Bitte sag das nicht. Hörst du sie auch? Ach, du hast kein Gehör. Ach, das tut mir leid. Was?
On chyba...
Du glaubst mir nicht? <laughs> Ach, wirklich? Eliminiert ihn. Over. Das ist mein pinkes Pony. Da läuft was aus.
E?
Gut.
A, to be continued. To takie krótkie jest! I co? Halo? Chyba tyle. Tak? Chyba tak. No ale jak widzicie, to jest ogólnie krótkie strasznie. Myślałem, że to będzie trochę dłuższe. Ale było całkiem fajne, w sensie... Może nie mój styl Custom Stories, w sensie czego mogłem się spodziewać po Custom Stories z kucykami. Ale w sensie to nie jest mój styl Custom Stories, ale zaciekawiło mnie i chciałem spróbować czegoś takiego właśnie dziwnego. E, ale tak jak mówię, to nie jest mój styl Custom Stories, który lubię, ja wolę bardziej takie klimatyczne, gdzie faktycznie coś eksplorujemy, coś tam zwiedzamy, coś takiego jak Amnezja po prostu klasyczna, tylko w nową historią, nową tam jakąś fabułą.
Ale było całkiem śmieszne, fajne, wiele razy się wystraszyłem i e, było spoko. Ogólnie możecie napisać, czy wam się podobało, czy chcecie więcej takich custom stories. One ogólnie teraz będą wychodziły we wtorki o osiemnastej, e, tak jak dzisiaj wyszła. Mm, wyszło. E, no. Więc mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się niedługo w kolejnych Custom Stories, w kolejnych odcinkach, w kolejnych seriach. Trzymajcie się ciepło, do następnego razu. No i cześć!